Przedłużenie czasu pracy podczas powrotu do bazy na odpoczynek w ramach pakietu mobilności, czy to jest możliwe? Wszyscy wiemy, że można wydłużyć czas jazdy dziennej, czas jazdy tygodniowej, czyli tę jedną godzinę, dwie godziny można jazdy wydłużyć, ale nie każdy wie, że w tym przepisie jest również mowa o tym, że można wydłużyć czas pracy. O co w tym chodzi, jak wygląda ten przepis i jak wydłużyć czas pracy w pakiecie mobilności na powrót do miejsca odpoczynku. Zaczynamy. Kanał napędzają ewicenter, Centrum Ewidencji Czasu Pracy Kierowców, wypłat wynagrodzeń i całego wsparcia dla firm transportowych. EwiEkspert, baza wiedzy, artykuły, poradniki, webinary, nagrania i szkolenia wideo. Wszystko, aby wiedzieć, co się dzieje w transporcie. Ewisystem, polskie oprogramowanie do rozliczania kierowców, wynagrodzeń i dowolnych składników, jakie pojawiają się na listach płac w firmach transportowych. Cześć, nazywam się Mariusz Hędzel i na tym kanale czasami odpowiadam na Wasze pytania, które pojawiają się czy na webinarach, czy podczas konsultacji, które z nami przeprowadzacie. Jeżeli ktoś z Was takie konsultacje lub ma pytania, chciałby z nami przedyskutować, to link do webinarów jest pod tym filmem. Tam dla osób rozliczających, dla właścicieli firm, dla logistyków, dla spedytorów jest możliwość zapisania się. Webinary są bezpłatne. I między innymi z takiego webinaru, które pojawiło się, które odbył się kilka dni temu, pojawiło się na tym webinarze pytanie. Pytanie, które powtarza się co jakiś czas, więc postanowiłem nagrać o tym, o tym odcinek. Jest to informacja o tym, że jeśli w artykule dwunastym rozporządzenia numer pięćset sześćdziesiąt jeden, czyli tym o jeździe, odpoczynkach, przerwach i tych zasadach czasu jazdy dla kierowców w transporcie drogowym, jest artykuł dwunasty, który pozwala naruszać przepisy, czy pozwala no, nie stosować się tych przepisów, jeżeli jest jakaś siła wyższa, jakiś warunek konieczny do wykonania. Jednym z podstawowych elementów jest to, że można wydłużyć czas jazdy, wydłużyć czas na dojazd do bezpiecznego miejsca parkowania, skrócić odpoczynek, przerwać odpoczynek. Te wszystkie moduły są zawarte w podstawowym przepisie i o tym na tym kanale już kilka razy było. Myślę, że tutaj odcinek, też linkuję Wam ten odcinek pod tym filmem, żebyście łatwo mogli do niego wrócić. Natomiast po zmianach w pakiecie mobilności już kilka lat temu pojawiło się takie wyjątkowe dorzucenie możliwego przedłużenia czasu jazdy o godzinę lub nawet dwie ponad standardowe normy w momencie, kiedy kierowca udaje się na miejsce odpoczynku tygodniowego skróconego, wtedy o godzinę można wydłużyć, lub regularnego odpoczynku tygodniowego, wtedy ten czas na dojazd do tego miejsca, gdzie po prostu odpocznie porządnie, może być nawet dwie godziny. I z tym przepisem nie macie problemu, z tym rozumieniem wydłużania czasu jazdy, więc tego nie będę już tutaj tłumaczył, bo o tym już mówiłem. Natomiast bardzo często pojawia się informacja, a gdzie jest mowa o tym, że można wydłużyć czas jazdy? No więc przyjmijmy sobie na chwilę, że zaglądniemy do artykułu dwunastego. Zobaczcie. W artykule dwunastym rozpo-, rozporządzenia numer pięćset sześćdziesiąt jeden Jest ten standardowa część, akapit pierwszy, która mówi o ogólnym naruszaniu zasad artykułów sześć do dziewięć w zakresie niezbędnym, czyli ileś, ile potrzeba. Natomiast to, o czym będziemy dzisiaj rozmawiać, to jest to, ten dodatek, który został wprowadzony modyfikacją numer trzy i on już obowiązuje kilka dobrych lat, więc to żadna tajemnica. I zobaczcie, co jest napisane. Pod warunkiem, że nie zagraża to bezpieczeństwu ruchu drogowego, z wyjątkowych okoliczności kierowca może odstąpić od artykułu szóstego ustęp pierwszy lub drugi. I to jest bardzo ważne, żeby wiedzieć, co ten artykuł mówi. Artykuł szósty, ustęp pierwszy i drugi mówi dokładnie o czasie prowadzenia pojazdu dziennego dziewięć lub dziesięć godzin i tygodniowym czasie prowadzenia pojazdu. Czyli dokładnie to, o czym jest mowa. Nawet jawnie w tym artykule dwunastym, właśnie ten artykuł szósty, ustęp jeden i dwa, przekraczając dzienny i tygodniowy czas prowadzenia pojazdu o maksymalnie jedną godzinę lub tu w kolejnym akapicie jest dwie. Natomiast jest tutaj jeszcze mowa o artykule ósmym, ustęp drugi. I nie jest zacytowany ten artykuł tak jak ten czas jazdy tygodniowy lub dzienny, ale zajrzyjmy do artykułu ósmego ustęp drugi. Artykuł ósmy ustęp drugi mówi dokładnie tyle, że w każdym dwudziestoczterogodzinnym okresie po upływie poprzedniego dziennego okresu odpoczynku kierowca musi wykorzystać kolejny odpoczynek dzienny. Jeśli część tego odpoczynku się zawiera w okresie dwudziestoczterogodzinnym, wynosi tam jedenaście godzin, to uznaje się go skrócony. I jakby jasne, tutaj zostawmy sobie to na tym poziomie, tak jak jest. I zobaczcie, w artykule dwunastym nie jest wprost powiedziane, że mamy czas pracy możliwy do przedłużenia, ale na logikę, jeżeli wydłużamy czas jazdy, to automatycznie czas aktywności dobowej, czas wymagalności odpoczynku dobowego też się przesuwa. I o tym mówi przecież dokładnie artykuł ósmy ustęp drugi, czyli że w każdym okresie dwudziestoczterogodzinnym należy zrealizować w odpowiednim momencie go rozpocząć odpoczynek dzienny. No ale jeśli zaczynamy jechać dłużej, to automatycznie ten okres dwudziestoczterogodzinny nam się po prostu przesuwa, wydłuża, no bo jedziemy dłużej, pracujemy dłużej, jedziemy dłużej, no ale siłą rzeczy liczba aktywności tych w tej dobie się zmienia i właśnie ten moment rozpoczęcia odpoczynku, czyli zakończenia pracy ostatecznie i rozpoczęcia odpoczywania też się przesuwa. I to jest właśnie artykuł ósmy ustęp drugi, czyli jeśli kierowca będzie funkcjonował w okresie dwudziestoczterogodzinnym, no i tu sobie jedzie w porządku, robi przerwy, jedzie w porządku i nagle w momencie załóżmy trzynastej godziny, potocznie mówimy pracy, czy piętnastej godziny pracy, kiedy miałby realizować odpoczynek dziewięciogodzinny, Pojawia się potrzeba wydłużenia aktywności jazdy na godzinę lub dwie, czyli to będzie ta aktywność jazdy warunkowa na dojazd już do miejsca odpoczywania, gdzie potem ten odpoczynek będzie fizycznie wynosił na przykład czterdzieści pięć godzin już dalej jako odpoczynek tygodniowy, no to siłą rzeczy <clears throat> czas aktywności, czyli potocznie mówiąc czas pracy trzynaście piętnaście godzin, no wydłuży się z powodu dłuższej jazdy do tego miejsca odpoczynku. Czyli tu jest mowa o tym, że ten oraz w związku z tym dojazdem wydłużenie czy naruszenie zasady odbierania odpoczynku dobowego w odpowiednim terminie po trzynastu czy piętnastu godzinach zostanie naruszone, czyli automatycznie czas pracy, czas aktywności zawodowej tego kierowcy wyniesie siedemnaście godzin, osiemnaście godzin, tyle ile będzie potrzebne, żeby ten dojazd do miejsca odpoczynku tygodniowego zrealizować. A zatem tu jest mowa, w tym zapisie jest mowa dokładnie o wydłużeniu czasu pracy w związku z tą zmianą z pakietu mobilności. A zatem łącząc te wszystkie rzeczy, to jest bardzo ważne. Jeżeli borykacie się z takimi interpretacjami, czy czytaniem ze zrozumieniem, bo to tak naprawdę nie jest interpretacja, to jest czytanie ze zrozumieniem, skakanie po tych rzeczywiście artykułach, poruszanie się po tym rozporządzeniu w sposób praktyczny i taki, który powoduje, aha, wiem, co mogę zrobić. Jeżeli macie z tym problem, zasubskrybujcie ten kanał, dajcie łapkę w górę, komentujcie ten film, zadawajcie nam pytania, przyjdźcie do nas na konsultacje lub nawet wejdźcie we współpracę, wtedy my i nasi opiekunowie, którzy funkcjonują w ramach usługi rozliczenia czasu pracy kierowcy, na takie pytania odpowiadają Wam, osobom rozliczającym, właścicielom firm, ale również kierowcom w Waszych firmach. Jeżeli kierowca ma pytanie, jak on ma to zrealizować, czy przed podwój-, tym, tym dwugodzinnym wydłużeniem czasu jazdy, jeżeli ma wykonać przerwę trzydzieści minut, to jak to trzeba zorganizować, jak to można ułożyć, czy można to połączyć z przerwą czy czterdziestopięciominutową przed kontynuacją po cztery i pół godziny jazdy. Czyli takie bardzo praktyczne sytuacje mogą się pojawić i dzięki temu, że zadajecie te pytania, to ja wiem, co należy Wam tu jeszcze na tym kanale nagrać, jakie wytłumaczyć informacje, jak to narysować, jak to pokazać, żeby wytłumaczyć kierowcom. Te przepisy nie są kosmiczne, one są trochę skomplikowane. Ten kanał dzięki temu istnieje już kolejny rok, więc jeśli tylko macie pytania, komentujcie. Jeżeli macie ochotę, żeby podyskutować, porozmawiać, mieć opiekuna, który będzie Wam na takie pytania odpowiadał na bieżąco, zapraszam do współpracy. Tyle na dziś. Subskrybujcie, łapka w górę i do zobaczenia za tydzień. Cześć.